Dobra, hejo, z tej strony Felczyn Gaming, a to jest ponownie Hello Neighbor dwa. Ogólnie y, ja już wiem, dlaczego mnie tak słabo było słychać na odcinkach. Prawdopodobnie. E, miałem po prostu przyciszony, miałem chyba ustawienie głośności na mikrofonie y, na trzydzieści procent, pewnie dlatego. E, dzisiaj się zajmujemy, no spróbujemy to back to school walone zrobić. Bo my gościa... Czy to jest szlauchbus? Czy to jest szlauchbus? To the list. Dobra, widzę, że tu jest wciul. Co? Jedziemy? Na wycieczkę. Sorry, no już, nie be... Tak jak mówiłem, tam jak nagrywałem tą bibliotekę, bo ja sobie wolałem zacząć od czegoś, no, innego. Wolałem sobie zacząć. Aha, czyli my stąd... Okej. Nie no spoko. Nie no spoko. E... Dobra, proponuję ogólnie nie wchodzić frontem, bo on tam gdzieś będzie na bank. Skoro on tam tędy wchodził, to znaczy, że możemy iść tędy. To jest psisko, to nie jest pies, to jest psisko. O Jezu. Pytanie tylko, czy on słyszy dobrze. On tam se stoi. On tam będzie stać. Stołówka. A w sumie ta, stołówka. Jest tu coś? Pochłaniacz. Wszelkich dymów? O, my się będziemy musieli tu dostać. Czy to trzeba rozmrozić jakoś? Wow, glitchujemy się poza mapę, tak? Nie no, spoko. Dobra, nie, nie niszczymy sobie tej gry już, co? No sam start. Dobra, chodźmy tutaj, zobaczymy, co tutaj jest. E, nie mogę nie mogę otworzyć okien. Standardowa szkoła. Okej. O, światło.
Okej, czyli to jest dobra, czyli potrzebujemy czerwone światło na dole, czyli to jest to światło. A, i na górze jeszcze będą. Okej, dobra, tak, tu jest, widzę jedno na to i tu jest drugie, czyli jeszcze dwa te reflektory to się nazywało? Znaleźć trzeba. Cudowna widownia. Ja się tu chwilę tak posiedzę, bo ktoś coś do mnie napisał. E, nieważne. E, powiem tak, oni e, wyglądają mi na... Ten przynajmniej tutaj wygląda mi podobnie do tego pana Stana z FNAFa, nie? E, on też jest taki trochę podobny i też ma taki trochę krzywy ryj, nie? Ale dobra. Czyli co? Czyli musimy w sumie ogarnąć jeszcze reflektory i coś, czym możemy załatwić tak, żeby były te światła takie kolorowe. Dobra, czyli parkour jest jak zawsze możliwy. Dobra, spoko. Tędy będzie można wchodzić. Jakiś worek. Dobra, ale co mi z worka, jeżeli ja nawet nie wiem, o co tu chodzi? Nie, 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 nie spadamy, spokojnie. Nie pogrzało mnie aż tak jeszcze. Nie, nie, kurde debilu. A co? A, kawałek rury. Pies. Tu są budy. Nie, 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 cofamy się jeszcze raz. Idziemy jeszcze raz tam. Musimy wejść na dach, znowu wziąć, wziąć ten... Yy, em, bo ja chyba wypadłem poza mapę. Tak mnie się wydaje. A może i nie. Pytanie, dlaczego tamtędy nie mogłem przejść normalnie. Tu jest klucz potrzebny. Chyba wydaje mi się, albo na tym, na tym, na tym tymie było takie coś. Na tym worku było takie gówno namalowane.
Pies tam stoi, no. On pewnie, on pewnie czeka, aż ja tam pójdę, żeby mnie ugryźć w dupę. To niedoczekanie twoje, mój drogi. Dobra, ja chciałem po prostu wskoczyć na to i wskoczyć tam, ale widzę, że gra odmawia mi posłuszeństwa, więc... Wejdźmy jeszcze raz, bo przecież Quentin... Nie, nie wiem. Nie wiem, nie wnikam. Nie wnikam, ale... No, już byłoby głupie, gdybyś nie zmieścił się. Dobra, tu jest jakaś dziura w suficie. Eksplorujemy dach. Jezu, jakie to jest cudowne. Nie dość, że wróciliśmy do szkoły, to jeszcze... E, tak. Dobra, zakładamy się. Czy jak ja spadnę stąd, czy się zabiję? Oczywiście, że się zabiję, ale... Teleskop? No pewnie nie no, jakbym spadł na dół. O, sala chemiczna. Ale jakiś wzór? E? Dobra, nie będziemy się na razie tym bawić. Chyba że jest to jakaś wskazówka. Ale nie widzę wskazówki.
No dobra, ale co mi to da, że ja sobie znalazłem ptaka? To jest wąż. To jest kot. Czyli co? Czyli mamy tak, kot. Znaczy to nie wiem, co to jest nawet, nie? To jest jakiś wąż. Jakby nie rozumiem, o co chodzi, ale okej, buja. A, i tam jest wo... Dobra, znając Quentina, na pewno ma jakieś wyjaśnienie logiczne na to, ale weźmy sobie ten worek. Nie, nie pasuje mi tylko... A, dobra. Czyli tak. E, ciężko będzie. Coś? Czekajcie, jeszcze raz. Nie? Coś? Coś robię źle, ale nie wiem co. No tu się... No bo tak, patrzę tutaj i widzę ptaka na tym, nie? A tam był jakby rozkład gwiazd na ptaka, nie? A tu. A, no, no nie, no jest. To jest. No dobra. Później od tego drugiego jest linia prosta. Bez tego.
Jezus Maria. Ciężkie to. Jakby nie rozumiem, o co z tym chodzi, nie? Mm. Stars Inscription. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli ma być pięć zaświeconych. Ja pierniczę, naprawdę. Hmm. Czekajcie, jeszcze raz. Jeden to jest dziób, dwa to jest jakby oko, trzy to jest tułów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Musi być gdzieś pięć, prawdopodobnie. Eee, czekajcie, jeszcze raz. Aha, a może to ja po prostu źle klikam? Możliwe, nie? Że ja po prostu źle yy, ten, no.
A, dobra, chyba mam. To, to. To, to i to. Tak, dobra. A, dobra. Nie podoba mi się to, że on gdzieś tu niby jest. Ja pierniczę, nie jakby... <laughs> On psa doprowadził. To piesek wyczuwa? Ej, to już nie ja. A ty stoisz tu. A, pies wyczuwa. Nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź. Bądź dobrym negrusiem. No ale musi, nie? Musi go przywołać. Nie no, pewnie. Jakby nie rozumiem, o co z tym chodzi, nie? W sensie... No, dobra, okej, jest. A, dobra, na to miałem wejść. Nie widzisz mnie. Aha. Tylko jedno wyjście stąd. Znaczy, no tak. No tak, bo tutaj w sumie... A, i my się tu nie będziemy bawić, okej. Tak, zabij się, masz rację. Dobra, czyli z tą salą byśmy mieli...
Nie. Nie podoba mi się to. Ani trochę. Kurde, najgorsze. Tam jest łom potrzebny. A tu kod. Czterocyfrowy kod. Jakaś podpowiedź. Wiem, że wymagam za dużo od tej gry, ale... Okej, coś tutaj jest. Łom. O kurde, o cholera, on mnie goni. Okej, czyli tak, mamy... Nie wiadomo co. Na cholerę ci te psy. Znaczy nie, to spoko, one są dobrymi strażnikami, nie, ale... Ale ten pies teraz będzie tam chodzić, tak? No bo tak, ten tu będzie łazić. Czekajcie, wajcha. Tu mi się wydaje, że będzie... Tak. Cokolwiek to jest. Co to jest? Klucz. Czy to jest do tego czegoś? Tylko tutaj nie widziałem. Widziałem kłódkę, nie? Nie. Będzie ciężko.
A, bo wszystko ma klucz. Czyli trzeba znaleźć ci... A. Dobra. Właśnie to jest fajne u psów. E, że masz... Dobra, ale jeszcze jeden klucz mi został. Tam jest długi korytarz. Ale nie życia. Reflektor. Mogę ten łuk albo pistolet, mogę ten młotek albo cokolwiek to jest i przypieprzyć temu gościowi? Kalkulator. Jupi. Dobra. Chwila. Co my chcemy? My chcemy to... Dobra, ale po co? Wieszaki. Ja nie wiem, czy tutaj nie jest przypadkiem jakiś taki nowoczesny kantorek WF-istów. A. Czyli tutaj w sumie nic nie ma. Tu jest po prostu zagrodzone. Tutaj nawet nie ma sensu iść. No to wychodzi.